Ej, jeszcze raz. Idziemy, idziemy dalej.
Jezu, ale broń mnie, jak on tu wyskoczy gdzieś, okej?
Ale nie ma go, bo już go byśmy widzieli.
Nie ma go, bo, bo widać, że go nie ma.
Nie ma nikogo. Nawet jak powiedział, jak powiedział, że będzie jumpscare'ować, to <laughs> ja też.
Którą idziemy? To ja się boję.
<laughs> Janek, widzimy cię! Janek! Widzimy cię.
Tam nie ma.
<laughs> Dobra. Lepiej nie idźmy.
No lepiej nie. Może lepiej chodźmy na działkę?
Nie, nie, nie zre... Chodź tu. Idziemy.
A ja się boję.
Bój się.
Co?
Myśli, że ja się nie boję. O, jak zawału dostanę.
Jezu, kurde.
Ja chyba, ja, ja zawału dostanę.
No kurde, on zaraz wyskoczy.
Jakby to był dzień, to by jeszcze było spoko, ale...
No ale kurde w nocy jeszcze.
No.
Kurde, jakiś nawet pies ci wyskoczy, a ty kurde myślisz, że to Janek. A ty myślisz, że to Janek. Bo on powiedział, że będzie ro robił jumpscary.
Dobra, może ty pierwszy.
Nie.
Ej, Janek! Janek!
Widziałeś go?
Widziałem cię, Janek!
To bierz go. Znowu biegnij.
Widziałem cię!
Szybko biegnij. Biegnij.
Janek, widziałem cię!
Widzę! Janek!
Janek, mamy cię! Mamy go tam.
On biegnie, ale że on się kurde, on się nie boi.
Tam idzie, biegnie. Dobra, dobra. On będzie jumpscare'ować.
Nie będziemy go jumpscarować.
On będzie jumpscare'ować.
On tu zaraz wyskoczy.
Może ty pierwszy idź.
Nie. Może lepiej koło siebie.
Dobra, idziemy tu. Biegniemy tam, bo Janek będzie... I taki jumpscare. Nie widzicie, widzowie? Ale niedługo już będziecie. Tam jest latarnia. Tam biegł. Jumpscare.
Nie ma.
Ja się sam boję.
Co robimy? Może nie nagrywajmy i włączymy latarkę.
Nie, nie, nie. Dobra. Janek, mamy cię, widzieliśmy cię!
Chodźmy na działkę.
<laughs> Ja, Antek. Musimy dokończyć tę grę.
Nie.
Tam gdzieś jest. Dobra. Chodź tędy. Chodź. Dobra, pierwszy idzie.
Nie. Ty chcesz, żebym ja wolał? Ty wolisz, żebym ja dostał zawału?
No.
Nie ma.
Nie ma go. Się boję nawet. Ja się boję. Ja sobie taką piosenkę przypominam straszną. To była ostatnia runda, widzowie.
No. Jezu, Jezu, człowieku, to był mocny jumpscare.
Ja. Widać cię? Chodź! Ja cię.
Co to jest w ogóle jumpscare jakiś?
Ja cię, Janek! My tak się baliśmy.
No. Jezu, to jest nasz...
Ej, patrzcie, co mi się spodniami stało.
Muszę, kurde, a to jest piłka.
Zobacz.
Piłka.
Tu Janek, tu Janek.
Pa- patrzcie, co mi spodniami się stało.
Oni nie zobacz.
Dobra.
Dobra, ja już nie gram.
Dobra.
Dobra, e, widzimy się w następnym odcinku. Pa!